Chciałem pogadać o twoim byłym bądź aktualnym wspólniku Padre.
Hmm?
Robiliście razem albo robicie dalej markę Illegal.
No.
Zbudowałeś mu kilka Lambosów.
Jedno.
Odbieraliście razem Rolls Royce'a.
Ta.
Nawet zrobiliście wspólny event Illegal Zone.
Tak jest.
I Padre jest ogólnie dużą częścią twojego kanału. Myślę, że sporo dużych filmów, tych takich, gdzie było jednak sporo tej kasy, na przykład Rolls Royce gdzieś tam wyszło z jego, dzięki niemu to powstało.
Musiałbym się przyjrzeć temu, żeby przyznać ci rację albo zaprzeczyć. Jakbyś mi powiedział wcześniej, że będzie takie pytanie, to wiesz, przygotowałbym sobie i bym ci powiedział tak, albo rzeczywiście dużą częścią kanału to jest, albo bym ci odpowiedział, mylisz się, bo i bym ci to jakoś uargumentował. Od razu bez sprawdzania mogę powiedzieć, że na pewno jakąś częścią kanału tak, nie?
Jak wy się poznaliście?
My się poznaliśmy tak, że ja miałem zakładać markę, która miała się tam jakoś nazywać i ona miała y, robić dokładnie to samo co Illegal, czyli ciuchy, y, docelowo impreza i takie aktywności dookoła motoryzacji, no nie? To było zrządzenie losu, bo y, ja dosłownie chyba w tym tygodniu, w którym my się poznaliśmy, miałem już y, zakładać tą firmę, działalność i tak dalej, otwierać, wiesz, stronę internetową, już gadałem z ziomkiem ze szwalni, grafiki już mieliśmy wstępne, logo i nagle dostałem maila, takiego, wiesz, od, od Jose i stary, tam było napisane Jose kropka kolekcjoner. Mówię, kojarzę gościa, no to przeczytam maila. Przeczytałem i on, stary, miał dokładnie ten sam pomysł, tylko miał lepszą nazwę, czyli miał Illegal Night, nie? Bo to Maniek wymyślił tą nazwę, ja nie stoję za tą nazwą w żadnym wypadku, no nie?
Mhm.
Mówię tak, kurde, skoro ja mam taki pomysł, rosnę w zasięgi i mam na to know-how, jak to sprzedać marketingowo oraz jak się tym dobrze bawić przy tym wszystkim, a Maniek ma y, fajną nazwę, fajniejszą niż moja, plus możliwości dotyczące motoryzacji, no to spotkajmy się i pogadajmy. Spotkaliśmy się, przedstawił mi, jakie on ma możliwości. Ja wtedy byłem w trakcie budowy Nuke'a, który też dla mnie na wtedy to było stary osiemset tysięcy złotych, nie? Nuke wyszedł tam siedemset osiemdziesiąt koła. Na samym początku kanału to dla mnie to było stary takie w ogóle nikt na polskim YouTubie nie składa auta za prawie milion złotych, tylko jeżeli ktoś już ma jakieś auto za, w okolicach tyle, no to to jest jakiś tam leasing, nie?
Mhm.
To jest zupełnie coś nowego. Mówię, dobra, no to ja wniosę do Illegala jeszcze do tego wszystkiego Nuke'a, no nie? Jak, jako maskotkę.
Czyli stricte biznesowo się połączyliście.
Totalnie, w ogóle nie mieliśmy wcześniej, nie byliśmy ani ziomkami, ani nic, no nie?
Mhm. Okej. Po twoim ostatnim statemencie, który mi podrzuciłeś na odcinek, jednoznacznie dało się wyczuć jakieś spięcie w powietrzu.
No. No po zakończeniu bardziej.
Zasugerowałeś, że to wszystko może leżeć albo już leży.
Że leży. No. No.
No i minęło od tego ponad dwa tygodnie. Czy przeprowadziliście jakieś rozmowy z Mańkiem?
Wiesz co, to ja jeszcze nie wrzuciłem tego na Instastory, bo mi się ten pies rozłożył, no nie, no i to tak, no i też to zapalenie spojówek, to tam milczałem na Instagramie przez jakiś czas, ale nie powiedziałem o tym y, publicznie póki co, natomiast y, my już y, nie działamy razem, nie współpracujemy i pewnie współpracować nie będziemy, więc y, jakby tutaj wszystkie te...
Czy już definitywnie jest zakończony Okej.
Y, tak,
A jesteś w stanie zdradzić, w jakiej sferze się spieliście? Czy to poszło o pieniądze, o za- jego zachowanie, czy może inne podejście do Illegala?
To nie, właśnie co ciekawe, to właśnie nie. To właśnie nie chodzi o pieniądze w tym wszystkim. Pieniędzy dookoła Illegala było wystarczająco, nie?
Mhm.
Zarówno po jednej stronie, jak i po drugiej, bo ani ja nie musiałem co miesiąc brać wypłaty, czy co pół roku, ani Mariusz nie musiał brać wypłaty co pół roku, więc tutaj w ogóle nie chodziło o to, czy ja zarobię więcej o milion, czy o pół, czy on zarobi więcej o milion, czy o pół, tylko chodziło o pewne racje, które dotyczą tego, jak coś ma wyglądać. Tutaj nie ma, że ja jestem winny albo on jest winny. On jest dwadzieścia lat starszy ode mnie. Co za tym idzie, on ma zwyczajnie inne podejście. To można po prostu przyrównać do tego, jak wychowywało się dzieci dwadzieścia lat temu, a jak wychowuje się dziś.
Czyli jest między nami po prostu różnica pokoleń i nie do końca się dogadujecie.
Dokładnie. I to nie jest trzy lata różnicy, co w dzisiejszych czasach już trzy pięć lat różnicy robi różnicę, bo ja na przykład już zauważyłem, że siedemnasto-osiemnastolatkowie, którzy są de facto sześć lat starsi ode mnie, tak, to już jest znowu inne podejście.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest dwadzieścia lat różnicy. Tu jest po prostu różnica zdań na tle ideologicznym. Ja mam zupełnie inne podejście, pewne rzeczy są dla mnie nieakceptowalne, pewne rzeczy są dla mnie passé i pewne rzeczy są takie, pod którymi ja w ogóle nie chcę pokazywać swojej twarzy, a Mariusz na przykład uważa, że to jest y, okej i tak dalej, i tak dalej. I ma...
Czy pijesz teraz do tego, co pojawiło się na kanale Illegala, na przykład wywiad z Caroline, jakieś tam jeżdżenie po mieście, darcie mordy i tak dalej.
Polska w ruinie! Świrze! Co powiesz? To raz, dwa, trzy!
Te rzeczy nie do końca chyba fitują, jak chodzi o twój wizerunek.
Wiesz co, czasy się zmieniają i na przykład ja bym jakiś czas temu sam nagrał coś takiego, że jeżdżę po y, ulicy i drę mordę, no nie? Czas leci i sztuką pozostania dobrym twórcą jest to, żeby dostosowywać się do tego, co na dzień dzisiejszy jest tym, co chcą zobaczyć ludzie. To jest proste. Natomiast jeżeli ktoś jest dwadzieścia lat starszy, to może mieć rację w wielu kwestiach, ale na przykład może nie mieć racji w związku z tym, jakie tworzyć materiały i tak dalej. I teraz, tak jak mówię, tutaj nie ma czegoś takiego, że to ja coś źle zrobiłem albo Mariusz coś źle zrobił. My po prostu chcemy robić to inaczej. I może obie na przykład ścieżki są dobre, ale ja na tyle ideologicznie podchodzę do tego wszystkiego, że nigdy nie dam się namówić komuś na jego ścieżkę.
Ta inicjatywa zerwania tej współpracy wyszła z twojej strony.
No, myślę, że można przyznać, że tak, no.
Robiliście razem event Illegal Zone. Czy planujesz jeszcze jakieś kolejne eventy zbrandowane twoim kanałem?
Duży, no. Wiesz co, nie umiem tego powiedzieć na dzień dzisiejszy, czy chłopaki dalej będą robić zonę i całego Illegala i tak dalej, to jest tylko i wyłącznie ich decyzja i mi to nic do tego.
Mhm.
Natomiast na pewno nie chcę im w tym roku robić pod górę i robić jakiejś konkurencji i moich widzów nagadywać, kto robi lepszą imprezę i tak dalej. Natomiast nie umiem ci dzisiaj powiedzieć, czy nie zrobię tego w przyszłym roku, a może w przyszłym roku w ogóle nie będę widział na to żadnej, wiesz, platformy ani powierzchni i tego nie zrobię, więc nie wykluczam tego, ale nie planuję tego w najbliższym czasie. No.